Witam, witam panowie, ogólnie yy, zwrócimy uwagę na komentarzach takiego typu, że tak jak przepakował sobie, że widać, że trenuje, ogólnie ja sobie na spokojnie tronuję sobie na siłowni, w domu, na sucho, bez sterydów, na mięśnie, Wiem, że w roku 2014 roku, wiem, że byłem chudy, nie rozbudowany byłem, a teraz się rozbudowałem i taki mój styl pasuje mi. Ani za wielki, ani za mały, średni, mięśnie, wystarczająco, yy, Ogólnie sobie trenuję. Tak na przykład idę na nas do roboty, to idę sobie na siłownię bez zwierzę, mam karnet i sobie idę na siłownię sobie potrenował. Pompki, nie na no, rowerek, y, ciężarki, inne rzeczy. I się tak trenuję. Wiem, że pomiędzy rokiem 2014 a rokiem 2016 wiem, że się zmieniają z wyglądu. Moja postura się zmieniła, Wiem, czy widzę po mnie na filmikach, na zdjęciach, że postura mi się zmieniła. Wzrostu już nie podniosę. A szkoda, ale takie jest życie. Ci nie wybieram. Ogólnie ja sobie trenuję na spokojnie, bez żadnych takich do tego typu jak to powiedzieć wspomagacze po co mi to? Ja wolę się namęczyć, na sucho robić niż brać sobie stredy na mięsie. Bo to jest dla mnie głupota. Tak jak mówię, no dla mnie to jest głupota brać stredy i popisywać się wszystkim kolegom, koleżankom, że mam lepsze mięsień od tej osoby na przykład. A po co mi to? Ja wystarczy na no, swój sposób sobie trenuję, pomęczę się, pomęczę, ale efekty są i to nie jest, że efekt krótki jest, tylko na dłuższy, a w sprawie tych to jest tak, że jak przestaniecie trenować, przestaniecie ćwiczyć, to Wam nie się zajdzie takie flaki wyjdą. Nie no, wystarczy zobaczyć na przykład bierzecie sterydy w ciągu pół roku trenujecie, trenujecie, przestajecie w ciągu 3-4 miesiącach i te mięśnie schodzą. Powietrze schodzi wam mięśni. Dlatego ja jestem przeciwko branie sterydy, ja wolę pomęczyć się a mięśnie na stałe, na kilka lat, a nie na kilka miesięcy i tutaj takie zwisy są Wystarczy, że poogląda sobie fotki to jakie mają ludzie zwisy pod tych przeproszeniem stary na miesiąc Wystarczy popatrzeć sobie jakie zwisy mają no to jest to taki efekt, że to się nie trenuje. A jak się bierze, to trzeba już trenować do końca życia, bo jak nie, no to wam zajdzie mięśnie i flak wychodzi z tego, nie mięsień. Wiem, wiem, bo dużo ludzi właśnie pisało do mnie na komentarzu ogólnie, że posturę zmieniłeś, w ogóle wygląd się zmieniłeś. Właśnie pisali, że yy, wiadomo, tym starszy wygląd się zmienia a dwa, no wiadomo, siłownia swoje robi też, masa też robi swoje. Wiem, wiem, że się zmieniłem z wyglądu, z postury. Dziękuję, że zwróciliście uwagę na to, że się zmieniłem ogólnie. Mam nadzieję, że Wam się podoba taka moja postura. Dla mnie to wystarczające, nie muszę się E, kręcić tym żeby brać sobie na mięsie po co mi to wystarczy taka postawa, którą mam i to wystarczające nie muszę się tymi sztucznymi e, pierdołami się zapychać i mieć sztuczne mięśnie,